Cześć, witajcie w kolejnej części Pograjmy w Minecrafta. W tej części drugi świat? Nie. Przepraszam, bo ostatnio grałem na drugim. W tej części y, chciałbym wam pokazać, jak zbuduję y, taką szklarnię, <coughs> żeby posadzić tam trochę zboża, czy no chyba, y, chyba mogę na to mówić zboże, bo w sumie pszenicę. Hmm, muszę sobie wziąć motykę. Trochę nasion pozbierać. Wcześniej sobie trochę szkła zrobiłem i trochę drewna uzbierałem. Najpierw muszę to... Coś nasiona nie chcą. Ciekawostką jest tak, że jeżeli nie wiecie, to że teraz ta opcja chodzenia na shifcie, takim skradaniu się, oj, nie ma miejsca, nie niszczy nam naszych grządek, na których sadzimy nasze plony. Hmm. Troszkę mięsa odłożę. Znowu jestem na peaceful w sumie, bo znowu budowałem <clears throat> na poprzednim świecie i tam w sumie to teraz nie będę tego wyłączał, tylko najpierw to zrobię, później sobie włączę. Oj. Oj. Muszę więcej motyk zrobić. Tak się robi motyki. Oj. Tak się robi motyki. I wyrzucę łopaty. Mm. Dobra. Tylko sobie tu przerzucę. Chcę wam też powiedzieć, że jeżeli jest ym, od... Jeżeli źródło wody jest pięć kratek, czyli tam jak zrobiłem trochę w sumie źle, to źródło wody może nasączyć, nasączyć, no w sumie nasączyć, yy, do pięciu kratek obok siebie. Czyli jeżeli na przykład tu dałbym wodę, to ona może raz, znaczy do czterech kratek. Raz, dwa, trzy, cztery. Te wszystkie będą nasączone wodą i takie pasy można robić. Nie wiem od kiedy to jest, ale dopiero ostatnio się o tym dowiedziałem, dlatego Mówię to z takich ciekawostek. Trochę mało nasion mam. Dobra. Kolejna motyka się skończyła. Myślę, że około trzydziestu pięciu nasion powinno starczyć. Tylko nie wiem, czy mi starczy motyki. Czy tam haczki, czy co to jest. Oj, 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 nie starczy. No ale mniejsza z tym. Swój... Hmm, gdzie by to postawić? No to tak przed domem to niezbyt. Może zrobię to nad domem. Oj. Co to jest, lawa? Nie, moje torcze. Dobra, to teraz w związku z tym, że mam zamiast iron mam mówić stal, to będę wam mówił po, po jak to można powiedzieć po polskiemu. Widzę, że mam takie mówienie po angielsku nie pasuje. Tu jest moja taka baza przy wyjściu z, z kopalni. Dobra, trochę to oświetlę, żebym coś widział przy budowie.
Dobra, już trochę minęło czasu. Dobra, zaraz wstanie słońce. Hmm. Może całą szklarnię zrobię ze szkła. W tej grze niestety szkła nie da się odzyskać jak innych surowców. To znaczy, jeżeli mamy... Jeżeli rozwalimy szkło, to ono po prostu się stłucze. Nic nam niego nie zostanie. Zrobię w miarę dużą tą farmę. Jak tu się wchodzi? Aha, to później zrobię tu schodki. Tu będą drzwi. W ogóle to sobie zrobię crafting boxa. Na razie tu na zewnątrz postawię <clears throat> i drzwi. Muszę zrobić. Oj. Najszybszą metodą budowania jest chyba właśnie takie podwójne, bo trzech już się chyba nie da dawać. Nie, nie da się. Oj. Może rzeczywiście w następnym filmiku zrobię yy, pułapkę. Oj, mało. Pułapkę na potworki. Ale mi teraz mało zostało trochę szkła. Chociaż da się wskoczyć na to drzewo, bo jeżeli... Chociaż nie, no stąd można było wskoczyć. Jeżeli by się nie dało wskoczyć, no to po prostu bym tak zostawił. Ale no to poczekajcie chwilę. Albo ile już minęło? Bo tak to zrobię w dwóch częściach. dziesięć minut minęło, no to zrobię to w dwóch częściach po prostu. No to do zobaczenia w kolejnej części.